W puszce po napoju na górnym brzegu wykonujemy naprzeciwko siebie dwa otwory, aby można było puszkę powiesić na sznurku. Przy dnie puszki naprzeciwko siebie wykonujemy kolejne dwa otwory. Wkładamy do tych otworów styczne do powierzchni puszki kawałki słomki od napojów. Wokół słomek otwory uszczelniamy plasteliną. Wieszamy puszkę na sznurku, zatykamy palcami otwory słomek i nalewamy do puszki wody. Gdy woda wypływa z otworów, to puszka obraca się w przeciwną stronę do wypływającej wody. Następuje tutaj zjawisko odrzutu.